Szanowni Państwo, witam serdecznie w imieniu Platformy Obywatelskiej w Busku-Zdroju. Jest taki dzień grudniowy, gdzie się ludzie spotykają i wzajemnie sobie życzenia składają. Chciałbym serdecznie powitać przewodniczącego regionu Artura Gieradę i Agnieszkę Adach. Witam serdecznie. Burmistrza miasta i gminy Kazimierza Wielka Adama Bodziocha. Dyrektora Jędrzejewskiego Liceum Ogólnokształcącego Mikołaja Reja Wojciecha Zwierzchowskiego. Proszę. Szefa struktur kazimierskich Rafała Kańskiego. Przedstawiciela nowej generacji, bo tak mówił, inaczej nie pozwolił, Krzysztofa Zwierzchowskiego. Moją koleżankę Dorotę. Witam serdecznie. I przedstawiciela Buska-Zdroju Andrzeja Bydłosza. Andrzeju, bardzo proszę w imieniu przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, żebyś złożył mieszkańcom życzenia.
Drodzy Państwo, najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich mieszkańców miasta, gminy Busko-Zdrój, powiatu buskiego oraz całego Ponidzia. W imieniu struktur Platformy Obywatelskiej życzę wszystkim Państwu wszystkiego najlepszego.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim młodym ludziom wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt oraz z okazji zbliżającego się nowego 2024 roku spełnienia marzeń i realizacji wszelkich dowolnych planów.
Drodzy Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym przede wszystkim przedstawicielom mojej profesji, środowiska oświatowego, złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nadchodzącego 2024 roku. Niech będzie to czas radości, spokoju, a dla mojego środowiska, środowiska nauczycielek i nauczycieli, środowiska edukacji, oświaty, niech będzie to czas spokoju, refleksji, ale także powrotu do normalności. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt oraz Nowego Roku wszystkim rolnikom, przedsiębiorcom oraz sportowcom chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, realizacji zamierzonych celów, sportowcom jak najlepszych wyników, rolnikom obfitych plonów oraz stabilnych cen. Natomiast przedsiębiorcom, aby wasze przedsiębiorstwa rozwijały się dynamicznie i aby wam przybywało klientów. Serdecznie dziękuję. Rafał Kański.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim kobietom dużo zdrowia i radości. Świąt spędzonych w miłej rodzinnej atmosferze, obfitującej w ciepłe i serdeczne uśmiechy. Dziękuję, Dorota Satora.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku pozdrawiam wszystkich samorządowców, życzę zdrowych, pogodnych świąt dla nich, dla rodzin i mocnych nerwów, sił na realizację budżetu 2024.
Busko-Zdrój zdążyło nas przyzwyczaić do tego, że to wyjątkowe miejsce i miejsce bardzo gościnne. Dlatego też tutaj w kampanii wyborczej, po jej szczęśliwym finale wielokrotnie dziękowaliśmy mieszkańcom i tych podziękowań nigdy dość. Dziękowaliśmy nie tylko jako Buska Platforma, ale właśnie wszystkie powiaty z południa województwa świętokrzyskiego. I dzisiaj też tą platformianą rodziną jesteśmy tutaj razem i chcieliśmy Państwu złożyć zdrowych, wesołych i spokojnych świąt. Przed nami bardzo gorący okres, okres polityczny, okres, który budził wiele emocji, ale dzisiaj musimy pamiętać o tym, że święta jest to chyba najlepszy moment, żebyśmy siedli przy jednym wigilijnym stole, rodzinnie, niezależnie od poglądów politycznych i by to był dzień pojednania. Dzisiaj życzę Państwu, żebyśmy te wszystkie często złe emocje odłożyli na bok, żebyśmy uwierzyli, że Polska może być jedna i żebyśmy ten okres właśnie potraktowali jako okres pewnego rodzaju pojednania, ale i pewnego refleksji. Dla wszystkich Państwa zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego, wierzę, szczęśliwego 2024 roku, już szczęśliwej Polski już czas. Pozdrawiamy gorąco Świętokrzyska i również Buska i Ponidziańska Platforma Obywatelska. Dziękujemy bardzo.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie.
Ola ma, Ola ma, Ola ma.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądamy. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Moi drodzy, to co życzyłem mieszkańcom Buska, naprawdę chciałem, żeby te święta, żeby się nam się udało w te święta wyciszyć. To jest okres, który spędzamy wśród najbliższych i musimy być wtedy dla naszych najbliższych. Ja wiem, ile wszyscy daliśmy siebie w tej kampanii wyborczej w przeciągu ostatnich przynajmniej tych kilku miesięcy. Jeszcze raz chciałem wszystkim pogratulować, bo minęło już trochę czasu. Dzisiaj nam się chyba też tak wydaje, że to zwycięstwo było oczywiste, czy przyszło łatwo, ale nie było ani łatwe, ani nie było oczywiste. Ta frekwencja, która dopisała w tych wyborach, była naprawdę czymś niesamowitym i chyba czuliśmy to już wszyscy przed samymi wyborami, że będą one naprawdę wyborami wyjątkowymi. I naprawdę udała nam się wielka rzecz, bo to nie chodzi o zwykłe zwycięstwo i tu nie ma tylko satysfakcji zwycięstwa, ale udało nam się obronić Polskę przed tym mrokiem, przed którym ostrzegaliśmy, a który przez 8 lat nad Polską zawisł. I widzicie nawet teraz, że po tych pierwszych głosach, po tych pierwszych rzeczach, które wychodzą, po tych językach, czy trochę większej odwadze ludzi, którzy przychodzą już dzisiaj mówią, co się działo w policji, co się działo w poszczególnych ministerstwach, w NCBR-ze, że ten mrok był naprawdę mrokiem poważnym i gdybyśmy te wybory przegrali, nie wiem, co by się działo w Polsce, bo mogło być to naprawdę ostatnie wolne wybory w naszym kraju. Dlatego często nawet jak ludzie przychodzą do mnie, pewnie doświadczacie tego samego, gratulują nam zwycięstwa jako Koalicji Obywatelskiej, jako całej opozycji. Ja często podkreślam i odwzajemniam się nie słowem dziękuję, ale również też gratuluję, bo my musimy sobie nawzajem tego gratulować i to nie jest tak, że to ludzie nas wybrali, nam gratulują, my dziękujmy, ale i też gratulujmy tym ludziom. Ale pamiętajmy też, że przed nami wielkie zadanie. Zadanie oczywiście przed tymi, którzy są w Sejmie, przed ministrami, przed urzędnikami, przed tymi, którzy za chwilę też będą brali tutaj na dole odpowiedzialność. I kolejne wyzwanie, jakim będzie wiosna, bo wybory parlamentarne były tym pierwszym krokiem, który według mnie otworzył i zrobił, czy spowodował równe szanse w wyborach samorządowych.
Nam też bardzo zależy na tej naszej małej ojczyźnie i wierzę, że ten krok kolejny zrobimy, będzie to krok w dobrym kierunku, że będzie to krok przede wszystkim zwycięski. Ale tyle polityki. Tyle polityki. Proszę Was bardzo, przekażcie również swoim najbliższym, tych, którzy macie w domach, od nas, jako od całej Platformy Obywatelskiej, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i przede wszystkim bądźcie dla tej rodziny święta. Ja to sobie zawsze obiecuję i też postaram się to, znaczy na pewno tego dotrzymam. I też pamiętajmy i mówmy naszym najbliższym, że to, co często robimy, żeby dla nas mieli wyrozumiałość. Andrzej też to rozumie, rozumie to jego żona, jak i pewnie wielu, wielu osób z Was tutaj. I dziękujmy im, bo tu, gdzie jesteśmy i jaką determinację mamy, żeby być, to też od nich zależy i o tym często głośno im krzyczmy, szczególnie w te święta. Jeszcze raz zdrowych, wesołych, spokojnych świąt.
Wesołych świąt!